Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w kolejnym odcinku Space Marina. Przyznam się wam szczerze, nie miałem okazji jeszcze zagłębić się w komentarze spod poprzedniego odcinka, ponieważ znowu mamy mały, krótki okres intensywnej jakby ilości rzeczy do zrobienia w domu, plus mamy naprawdę dużo gier codziennie, tak więc nie miałem jeszcze czasu w nie wniknąć, ale jeżeli wy ich nie czytaliście, polecam. Widziałem już co najmniej, że Morderitor albo Morderitur, nie mam dobrej pamięci do pojedynczych ksyw, wrzucił bardzo dużo wiedzy, tak więc lećmy dalej po prostu z gameplayem. Ja zastanawiam się, czy nie powinienem trochę zmienić podejścia do tego, jak komentuję tę grę, ponieważ za każdym razem, jak kończę odcinek, mam wrażenie, że nagrałem strasznie słaby odcinek, ponieważ ciągle tylko walimy, strzelamy, walczymy, kroimy, a ja czuję się w tym wszystkim, jakbym po prostu ciągle tylko powtarzał: ej, o kurwa, tam z lewej, prawo, lewo! A więc musicie wy mi dać znać, czy powiedzmy rozrywka polegająca na ciągłym koszeniu robali jest dla was satysfakcjonująca. A ja co? Zapraszam was do zostawienia lajka, wchodzę w interakcję. I muszę przyznać, jeżeli mój żołądek będzie sobie robił tutaj jakieś problemy, wybaczcie, wydaje mi się, że normalnie muszę się udać do lekarza. Kurwa, co się ze mną dzieje? Starość mnie chyba dopada. Może jakieś wrzody, może jakiś refluks. Rzeczy, które kiedyś nie sądziłem, że mi się przydarzą, jednak chyba mi się przydarzają. Mamy tutaj jakiegoś gastrologa w komentarzach. <laughs> Mogę tutaj liczyć na jakąś konsultację w ramach, powiedzmy, nie wiem, czy ja mam z tym walczyć?
Rippers, here they come.
O cholera jasna, to! Tak, to zdecydowanie jest do zamordowania!
Ranged weapons only.
Cholera jasna, to na to mam używać mojego miotacza ognia!
Keep them back with the pyreblast while we thin their numbers.
What the fuck? Okej, ściana ognia jedyne, co mi pozwoli tutaj się przez nie przebić chyba. Czy ich jest skończona ilość, czy może ja będę musiał je tak po prostu mordować w nieskończoność? Zaraz mnie tutaj wszystkie pogryzą, ale okej. Wydaje mi się, że jak odpowiednią ilość tej chmary uda mi się po prostu wytopić, to reszta znika. Jak krew w Crime Scene Cleanerze. <laughs> Hehehe. Nie wiem, w jakiej kolejności, który teraz leci ten odcinek, ale dzisiaj dwa cleanery na kanale. Dokończenie wielkiej muzealnej czyścianiny, więc możecie być zadowoleni, jeżeli oglądacie.
Munitions secured.
Dobra, to zabezpieczone, tamto zabezpieczone. Tutaj jeszcze jakaś amunicja wszędzie, granacik odłamkowy, poproszę.
Restocking.
Amunicja kolejna do miotacza. Dobra, wielu tutaj palaczy było. Nie wiem, czy to są... Nie, to nie są adeptusi, to są ci potencjalnie zlobotomizowani słudzy, którzy za wiele nie są w stanie powiedzieć, <laughs> bo nie są w stanie mówić za bardzo w ogóle. TTT, stymulanty, odzyskać część zdrowia. Dobra, lecimy dalej. Co się będzie tutaj działo? Jesteśmy, pamiętajcie, w laboratorium, w którym...
There must be thousands.
O kurwa.
That door looks like our exit. Clear a path through those vermin.
A. Dobra, to nie wygląda jak sytuacja, w której poradzę sobie po prostu miotaczem płomieni. Czy ja nie mogę tutaj, nie wiem, wypuścić jakiś nóż bojowy? A wiecie co, podmiejmy się na nóż bojowy, zobaczymy, jak tym się będzie walczyło.
This will serve me well.
Z pojedynczymi wrogami może lepiej. Czy ja naprawdę mam tutaj po prostu zeskoczyć i zacząć je przepalać? Jaki będzie zasięg tego mojego miotacza ognia? Czy jak będę walił tutaj, to cokolwiek się wydarzy? No mniej więcej je odganiam. Ja mam dotrzeć na drugą stronę. Dobra, zostaje mi chyba tylko jedno.
Restocking.
Przeładowywania tutaj nie ma. Zeskakujemy na dół.
Rozpalamy łogiń w takim razie i trzymam kciuki, żeby po prostu mój piekielny, infernalny przemarsz dał mi możliwość przejścia na drugą stronę w miarę bezpiecznego. Widzę tutaj dodatkową amunicję. O kurwa! Dobra, ty, bo przecież to się jeszcze przegrzewa, co nie? Yeah. O kurwa mać, jaka chmara! O kurwa, ja muszę tutaj uniki przed nimi robić? Chyba tak. Dobra, wydaje mi się, że największym zagrożeniem dla mnie są po prostu chmary, które się zbierają i potem zaczynają płynąć w moją stronę. Tutaj się jedna zaczęła tworzyć, jakby wirują obok mnie. W dużej mierze mnie unikają, ja nie muszę za każdym razem tych chmar tutaj mordować. Po prostu tego, co łazi sobie po podłodze, ale jak zbierają się w taką piramidkę, to trzeba je wymordować. Dobra, musimy iść do centrum sterowania, ponieważ drzwi normalnie nie działają. Ale tak, one czują respekt przede mną, odsuwają się, kiedy idę przed siebie. Z tym wchodzimy w interakcję, podnosimy rzeczy, które są dookoła. Galadriel, Haron dalej próbują walczyć. Tutaj znowu kolejny unik.
Power-up sequence initiated.
I lecą w nas, co? Atakują? Kurwa, dobra, jeszcze normalne pierdolone tyranidy idą, te standardowe, prościutkie robale. Cholera jasna, dobra, czy jakby miotacz ognia będzie też dobry na standardowe tyranickie jednostki? Bo domyślam się, że to robactwo to też są tyranidy, a nie coś kompletnie niezwiązanego. Tyranidzi? No chyba tyranidzi. Oj, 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 poziom zasilania systemu. Ja mam tutaj, kurwa mać, cały czas mam energię, ale nie zmienia to faktu, że cały czas mam energię. Co się kurwa dzieje? Boże, jak mnie tutaj przepalają! Tamten we mnie skacze. Dobra, jeszcze trochę miotacza ognia. Poziom zasilania systemu. Nasze główne zadanie na teraz? Kurwa, przeżyć, wyeliminować dużych, cały czas pozbywać się małych, żeby nas nie zatopili po prostu. Ja muszę pamiętać o moich stymulantach, unikać tego bicza jobanego. Dobra, znajdź transmitter, mamy to, możemy iść przed siebie. Kliknąć te drzwi, przywrócić ten power, otworzyć je jak najszybciej, zająć się
Move to the door.
These vermin dare obstruct us.
tymi, elimination. No śmią nam przeszkadzać zdecydowanie i to w jakim stopniu, god damn.
They shall punish their boldness.
Oj, są ukarani chyba.
They retreat.
<laughs> Rozrywacze.
Disoriented by the synaptic shock.
The floor is clear. Let's go.
Szok synaptyczny, ja bym powiedział, że ostatecznie przestraszyło ich to, że niezliczone ich ilości spłonęły w męczarniach. Ale okej, udało się. Trochę furii tam też pomogło w odpowiednim momencie. Tutaj to jakiś, kurwa, blasterek by się przydał, gdybym tylko potrafił trafić. Automatyczny karabin boltowy?
A fine gift from the Forge.
Mam nadzieję, że nie jest to zła decyzja i nie będę już musiał się przepalać przez nic, bo sobie wymieniłem broń na taką, która za wiele tutaj przepalania nie będzie w stanie wygenerować. Granat chciałem rzucić, tak, ten tutaj już na mnie leci. Dobra, bolterki, karabiny, mamy noża, ale nasze dwa ziomeczki też tutaj dają radę. Czy mam iść w tamtą stronę? Nie. Tutaj ewidentnie w takim razie kryje się coś dodatkowego i nietypowego, co? Przeładowanie i przed siebie. Karabinek boltowy. A zresztą chuj z tymi wszystkimi bolterami. Amunicja do miotacza ognia widzę, że jest tylko zbieralna, kiedy mam miotacz ognia w ręku, co ma sens. Ale kurwa, przecież mamy tyle miejsca w tej naszej zbroi, że powinniśmy w stanie być trzymać tutaj wszystko. Osobne kieszonki na każdy istniejący rozmiar, po prostu, rodzaj
These abominations are busy with something.
They gather biomass.
amunicji.
Humans!
Dissolved and collected later.
By feeding tubes lowered from orbit.
Vile. The sooner we exterminate these horrors, the better.
Ech! Zabić 100 przeciwników groźnymi obiektami? Czy groźne obiekty są beczki, które tutaj wybuchają? Ewidentnie. Kurwa, no powiem wam tak, wszystko, czego się dowiaduję na temat tych tyranidów, sprawia, że mam już po prostu ich podziurki w nosie. Wyglądają jak połączenie zergów i alienów, zresztą, tak jak mówiłem, zergi w jakimś tam stopniu były wzorowane na Terminidach, bo to miała być gierka w końcu Warhammerowa początkowo. Super combo, pierdolnięcie, wszystkie te kombosy nawet z użyciem... Ała! O, ten postrzał pięknie udany. Wszystkie kombosy z nożem wyglądają w ogóle inaczej, tylko jak mam piłomiecz, to wtedy jestem w stanie zrobić to stąpnięcie. Teraz nie wyszło. Skład amunicji, lecimy. Pancerz odzyskany. Nie podoba mi się za bardzo ten nóż, muszę przyznać. Chyba jednak większym byłem fanem piłomiecza. Troszeczkę obszerniejsze, tak. <laughs> Zgodnie z zamówieniem, dziękuję bardzo. Do czego wy strzelacie, chłopaki? Już raz go zajebaliście, ja wiem, że bardzo chcielibyście ponownie, ale to chyba niestety tak nie działa. Granacik sobie rzućmy. Niektóre tam już gotowe na eliminację, ale niech będą wyeliminowane w pełni w takim razie. Tutaj już myślałem, że czerwonego widzę. Świerzbi mnie ciągle ręka, żeby kroić alieny. 3 uderzenia, stąpnięcie. Nikogo nie sięgnęło. O kurwa, dobra, tutaj zdecydowanie granat się przyda. Halo, halo! Duże jebańce! Duże jebańce, eliminacje. Hehe. Czuję się tutaj mega creepy, naprawdę. Połączenie alienów i zergów to jest chyba najbardziej obrzydliwa rzecz, jaką można sobie wyobrazić. W podziemiach pojebanego laboratorium nie mniej pojebanego naukowca. Tam ktoś jest? Na chuj tymi granatami rzucacie, chłopaki, jak nie ma tutaj czego detonować. Idzie tutaj tych zergoidów masa. Może będę je po prostu zergami nazywał, żeby sobie ułatwić zadanie? Karabinek Oculus. Nie, chuj tam z Oculusem. Ra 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 ra. Nie zdziwię się, jak tutaj też oczywiście spotkamy zaraz jakiś niesamowicie rozbudowany i rozwinięty rodzaj aliena. Ej, unik! Może powinienem celować w głowę. Wyglądają, szczerze mówiąc, jakby mieli jakiś super armor na łbach, ale też prawda jest taka, że najpewniej to jest najsłabsza część całego ich armora. Dlatego tam będę mój ogień kierował, jeżeli tylko dam radę. No typie! Ile można kurwa żyć? Ile pocisków już w ciebie wpakowałem? Szybka zmiana broni i dokończenie roboty. Mamy tutaj nóż bojowy, amunicja do miotacza? Nie. Wydaje mi się, że mimo wszystko standardowe bronie są lepsze, jeżeli chodzi o zwykłych tyranidów. Granat odłamkowy poproszę, już żadnego nie mam. Miotacz płomieni jest jednak niezastąpiony, jeżeli chodzi o te małe grzmoty. Oj!
We need to cross this room.
Jakieś informacje może dostajemy kolejne? To tutaj te wybuchowe zarodniki latające cały czas. O ile byliśmy na bagnach, mam wrażenie, że one bardzo jawnie się nam pokazywały. Swoją obecność ogłaszały z daleka, wszystkie mogły rozstrzelać. Jeden wybuchał i potem się zaczynała tak naprawdę reakcja łańcuchowa. Teraz zaczynają się zakradać do mnie, wylatując z winkli i chuj wie, gdzie się następnym razem pojawią. Automatyczny? Dobra, w pełni automatyczny, na krótki dystans, let's go. Tyranidzi nie pozwalają mi być na daleki dystans, przynajmniej nie w tych warunkach, w których jesteśmy obecnie. Możemy sobie tutaj dziabnąć naszego meda, podnieść kolejnego, żeby mieć full żyćka, bo i tak lecimy dalej.
Ciekaw jestem, czy te badania, które będziemy tutaj zbierali, będą miały jakiś związek z dalszą fabułą tej gry, że może wiecie, o, on bada coś tam niesamowicie ważnego i zajebistego, dlatego musimy lecieć na inną planetę, żeby dokończyć te jego badania. W sumie pierwsza część też się opierała o jednego inkwizytora, który wymyślił sobie, że zrobi psioniczny bicz. A jak się to potoczyło, mam nadzieję, że wiecie, jak nie, to znaczy, że nie oglądaliście uważnie jedynki, albo w ogóle.
Make good use of it.
Miotacz płomieni, co? A oczywiście, że mamy pełzające ścierwo. Akurat sobie nową broń podniosłem. W sumie to jak taka jedna wielka gra. W sumie mogę też tutaj rzucić granatami, ale w to robactwo nie ma sensu. To jest praktycznie Plague Tale Innocence albo Requiem. Iść i załatwiać szczury tam, gdzie trzeba. No wygląda to nawet jak szczury. Strasznie mają, mam wrażenie, oszczędnie zrobione modele. Ale cóż, lećmy. Czy tam będą jakieś dzienniki? No coś czuję, że będę musiał tutaj wszędzie dookoła chodzić. Paliwo do miotacza mam full. No dobra, lecimy w takim razie. Teraz przynajmniej wiem, że nie powinienem mordować wszystkich tych robali, jakie tutaj się znajdują. Poza oczywiście tymi, które się zbierają w górska. Dobra, ale miałem też hitboxa, co oznacza, że po prostu chłop nie żyje. Już tutaj zacząłem blokować. Jebańce. O, wybuchowe beczki! Biją także mnie. Ty, kto tam do mnie próbuje skakać? Hitboxy te... Aj, kurwa, prosto w chmarę! Nie, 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 nie taki był mój cel. Muszę patrzeć, kiedy mi tutaj zaznacza dokładnie, że ten przeciwnik ginie, no bo jeżeli będę walił więcej tym miotaczem ognia niż potrzebuję, to bardzo szybko się wypłukam z tego. Paliwo do miotacza, idziemy i podnosimy cały czas. Ej! Mordeczko, na spokojnie. Dam radę go tutaj spalić, czy on, wiecie, zasłania się swoją bronią, jest po prostu odporny? Mam nadzieję, że nie. Granat leci przed siebie. Tam mamy tego skurwysyna u góry. A te! O cholera, zielone kule. Dobra, podejdźmy tutaj. Gdzieś tutaj miałem chyba w tę okolice dotrzeć, tak mi się wydaje. Wykorzystam chwilę, żeby jakby rozejrzeć się, ale to raczej nie to. Tamtego mogę w ogóle załatwić? Ty, zabij! Czy ja teraz mam po prostu wymordować wszystkich, którzy tutaj jeszcze są? Come on, halo! Zablokowało mnie? Kurwa, co się dzieje? Ty chłop normalnie jakiś czar na nas rzucił. Co się tutaj wydarzyło? Strzela w nas, jest gotowy do eliminacji. Robactwo idzie, szybko, miotacz ognia! Szybkie zmiany broni będą tutaj kluczowe chyba. Jaki jest nasz cel? Znajdź transmitter? To jest kurwa mój cel? Czy ten transmitter będzie gdzieś tutaj? Nie mam powiedziane, gdzie ja dokładnie mam się teraz znajdować. Dobra, wypalamy chmary rozrywaczy i robali. Ten górny, o, zginął i wszystko się wycofało. Tak czułem, że musimy go załatwić, no ale ja byłem tutaj od miotacza, a chłopaki od karabinu, więc dobrze, że się dogadaliśmy.
This is Decimus. Wish you could see these dead bastards.
A trochę swojego własnego martwego truchła i widzimy.
By the Primarch, we have set a mighty pyre this day. Tyranid biosigns down 90% and falling. Swarm annihilation confirmed.
Uuu!
Excellent work. Move to extract.
Ej, jestem pod wrażeniem, 90% roju wyeliminowane. Prawda jest taka, że zapewne jak nie wyeliminujemy 100%, to oni oczywiście znajdą sobie jakiś sprytny pomysł, żeby, wiecie, powrócić. Karabin prześladowca bierzemy, żeby, nie wiem, może się wycofać, założyć gniazdo, rozmnożyć się, zeżreć ciała swoich kolegów.
Very good.
Nie wiem, czy oni tak działają. Wiecie, jest dużo stworów, potworów, które po prostu operują na zasadzie został jeden, to zostały wszystkie. Jeb w głowę, jeb! Ty, czy ja tutaj jakiegoś ziomka mojego mam obok? Tak mi się wydaje. Kto tutaj strzelał? Ten strzelał? Nie, nie wydaje mi się. Dobra, bierzemy granatnik.
They will not get past this.
Jak bardzo bym snajperki nie lubił, tak jednak się, kurwa, granatnik lepiej, lepiej przydaje. Tutaj zamiast przybliżenia mamy granaty. No widzicie, więcej granatów to lepiej granatów. Mam dwa, mogę mieć dodatkowe ile? 5. Kurwa, zajebiście. Pewnie nie tak potężne są jak moje standardowe granaty, ale muszą mi wystarczyć. Możemy sobie przejść jakieś dzienniki, nie dzienniki. Relikt gwardzisty. Aha, ja już mam relikt gwardzisty, nie mogę tego podnieść? Wydawałoby mi się, że powinienem móc to podnieść. Kurwa, come on, panie gwardzisto. Coś ty mi tutaj zdropił, czego podnieść nie mogę. Wydawało mi się, że pojawiał się taki znaczek obok moich tych stimpacków, czy tam medów po prostu, który sugerował, że mogę sobie zrobić self-revive'a. Teraz mi po prostu nie pozwala. Dobra, przegrupowanie, nic więcej tutaj nie ma. Mam podejrzane wrażenie, że zbliżamy się lekko do jakiegoś znowu finalnego momentu, kiedy oczywiście trzeba będzie rozjebać ostatnie 10% tego roju. I zrobimy to my, we trójkę, ponieważ taki już jest nasz los. Szybki łygi do przodu.
Inceptor armor with jump packs. It has been some time since I brought death from above.
Ohoho!
The day is not yet done, brother.
Jetpacki! Oj tak, jeżeli jetpack będzie gwarantował taki sam zajebisty fun, jaki gwarantował w jedynce, że po prostu się można było pobawić, to ja kurwa poproszę, co to jest? Kolejny człowiek zamknięty tutaj. Zmień na DOD? Nie, nie, nie. Człowiek zamknięty w rurach i dzikim hełmie. Większość ciała wyjebana. Po co w ogóle tyle ciała zostawiać? To już nie lepiej same rury, żeby były? Na co są to ochłapy tak naprawdę? Czy my będziemy mogli polatać, czy tak mnie tylko tutaj liże po jajach, ale nie idzie dalej? Kurwa, no nie zakładamy żadnego jetpacka, come on! Raczej się nam nie założył automatycznie. No cóż, szkoda. Ale nie wątpię, że jetpack się w końcu tutaj przywinie, pojawi i będziemy mogli z niego korzystać.
Archmagos, we have reached the transmitter.
Analysis. Efficiency level below expectation.
Kto pytał?
Here we go.
Och.
Transmitter at zero state of charge. Move to generators.
O Boże, Boże.
The repairs myself via the network systems in your armor.
Will that interfere with operation?
Negative. And keep close proximity to the terminal while I work. Connectivity range limited.
Okej, czyli musimy zejść na dół, walczyć z rozrywaczami i pewnie nie tylko, ale jednocześnie trzymać się blisko generatorów, ponieważ musimy je wszystkie aktywować. Dobra, jazda zatem, interakcja. I teraz będzie pewnie oczywiście pasek postępu i musimy napierdalać. Kurwa, łogiń! Jesus, chłopaki. Ty, co do mnie napierdala? To robactwo cały czas, kurwa, come on! Jakieś te chmary tutaj się chyba muszą utrzymywać, niezamordowane. Włażą nam do środka całego tego miejsca. Ja praktycznie, kurwa, umarłem tutaj, Jesus! Dobra, nie mogę korzystać za dużo z tego miotacza, bo zaraz będę w dupie. Rzućmy tam jakimś granatem. Muszę też cały czas się na tył patrzeć, podnosić tą amunicję do miotacza. Lokalizować te chmary. O, mamy czerwony hitbox, jest zajebiście. One są praktycznie osobnym bytem, którego trzeba się pozbyć. Dobra, jeszcze więcej amunicji. Nie, bo ja zmarnuję to, że tyle już i tu zebrałem. Ej, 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 chłopaki! Mam wrażenie, że jak one się zbierają w tą chmarę, to dodają troszeczkę odwagi reszcie tych robali, które są obok. I wtedy bardziej zaczynają do mnie podchodzić. Tam mamy jeszcze w ogóle standardowych też przeciwników. Nie wiem, rzućmy granatem. Trzymamy się, 87% uploadu, uplinku, czy tam sterowania, nakierowywania, więc nie idzie tak źle. Jebańce. No rozrzucili te winorośla, które nas blokują. Dobra, aktywacja drugiego generatora, amunicja, miotacz, lecimy! Dobra, chłopaki, nie ma czasu na opierdalanie się. Akurat tej amunicji do miotacza... Amunicji do miotacza mam wszędzie w cholerę. Czuję, że te rozrywacze to były tutaj klasycznym klasycznym problemem za każdym razem, jak tutaj o, ktokolwiek pracował, porozkładali na wszelki wypadek dla innych gości amunicję do miotacza, żeby każdy mógł się <laughs> wrogów pozbyć. Dobra, będziecie paleni, chłopaki. Może lepsza broń by się tutaj przydała, ale tylko jedną taką mogę mieć. Ała, kurwa! Te, Charon, chłopaki! Czy wy tam coś robicie? Czy ja mogę wam, kurwa, zaufać? Nie! Jesus fucking Christ! Gdzież ja muszę kolejnego Stimpaka teraz użyć, bo będę zaraz w dupie. Musimy iść do generatora, kurwa, mów i o dupy! Tutaj, kurwa, przejść jak najdalej. Sprintowanie, mam wrażenie, byłoby skuteczniejsze, ale okej. Interakcja, jest git. Aktywacja i teraz ładujemy. Ile będzie w ogóle tych magicznych generatorów tutaj? Oto jest pytanie. Jeb, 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 jeb. O, blokowanie. Łączę z systemami, zachować zero tego, zero tamtego. Dobra, postaram się, bardzo chętnie. Ale te chmary tutaj bardzo łatwo jest przegapić niestety. W całej tej ferii rozpierdolu, która tutaj nam przegrywa niczym opera na wycieczce szkolnej. O kurwa. Dobra, moment, aktywujmy sobie furię, powalczmy z nimi troszeczkę, zamknijmy się w animacji i eliminacji, żeby mieć chociaż moment spokoju i kroimy dalej, byle w te winorośla nie wchodzić. Winorośla? Zero w tym wina pewnie jest. Dobra, jest zajebiście. Tutaj mamy w ogóle kolejne stymulanty, fantastycznie. Miotacz, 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 miotacz. Tererere. Skaczą na mnie małe tyranidy, ale nie znają moich możliwości. Kurwa, a może znają, a może jednak znają. Jesus! 88, 87. Czy będzie jeszcze trzeci? Bo jeżeli będzie jeszcze trzeci, potencjalnie mam przejebane. Muszę się tutaj trzymać. Ała, kurwa, jak atakują! Pomocy! Dobra, możemy iść dalej, możemy iść dalej. Ale czy damy radę?
Oba generatory aktywne, to jest to, o to nam chodziło. Tylko teraz musimy jeszcze to gówno przeżyć! Jak? Kurwa! Zajebać tego, zajebać tego! Jednego i drugiego! Nie mogę! Nie mam życia, padłem! Come on! Powalono cię, naciśnij, żeby użyć reliktu. Dobra, mam relikt, możemy się podnieść. Musimy też tego tutaj dziabnąć. Rozjebać tych, kurwa, latających! Ale czy ten miotacz ognia w ogóle mi na to pozwoli? Mam wrażenie, że nie zadaję im obrażeń, kompletnie! Nie mam furii, nie mam nic! Wszędzie, kurwa, robale! Nie mam dokąd uciec, to jest, kurwa, najgorsze nawet. Skład amunicji, to mi nie da pewnie amunicji do mojego karabinu. Zostaje mi tylko pierdolony pistolet! Który też oczywiście jest potężny, nie powinien go tak obrażać, ale kurwa... No nie no, amunicja, granaty, no świetnie, mamy zajebiście dużo granatów. Nawet ich nie podniosłem. Jeb, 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 jeb. Oj chuj, dobra, jestem w dupiu. Jestem kompletnie w dupiu. Raz, dwa, trzy! I silne pierdolnięcie. To mnie nie uratuje, to mnie nie uratuje. Nawet mi pancerz teraz nie wróci. Trzy i pierdolnięcie. Tąpnięcie, to jest za mało. Kurwa mać! Jak ja mam tu walczyć niby? Zaraz umrę znowu! Relikt gwardzisty? Ty, moment. Poumierały te górne? Nie, nie poumierały. Ja muszę się skupić na tym, żeby poumierały. O! Nie! Chłopaki, podnieście mnie, błagam. Szybko, Gadriel. Nie, no kurwa, podnoś mnie, nie robię jakiejś roli. Dobra, szybko, szybko, prędko, prędko. Nie mam reliktu gwardzista, ale żyjemy. Dobra, wracamy. Mamy pełen pancerz. Dobra, napierdalać we fioletowych latających. Oni robią mi największe tutaj obrażenia. I strzelają, tak, jeden padł. Dobra, jeszcze drugi i będzie po kłopocie. Możemy tam pobiec i go wyeliminować. Jeszcze nie eliminowałem tego latającego. Let's go! Małe robactwo się rozpierzchło. O! Do widzenia. <laughs> Hahaha, nie czuję już przewagi nad nami. Ja pierdolę. Powiem tak, wiecie jaki jest największy minus grania z AI, a nie z kimś w tej kampanii? Że jasny byłby podział zadań, gdybyśmy mieli tutaj dwójkę innych ludzi. Ja używam miotacza ognia i załatwiam roje, a dwie pozostałe osoby skupiają się na wszystkich tych robalach. I o ile naprawdę mam wrażenie, że moja tutaj dwójka ziomeczków próbuje cały czas walczyć z robalami, gdzie ja mam dotrzeć dokładnie? To w tamtą stronę. Czy ja miałem tam już dotrzeć wcześniej? Nie, no musiałem to chyba wszystko wymordować. Za każdym razem, znaczy już drugi raz tak by było.
Initiated. Activate control room console to commence transmission.
Jesus. Tak więc wydaje mi się, że oni robili co w ich mocy, żeby strzelać do tych przeciwników ile tylko po prostu mogli, ale było to troszeczkę za mało. Na szczęście miałem relikt, dlatego nie mogłem podnieść. Tylko wydawało mi się, że wiedziałem, jaki to jest znaczek, ale jednak chyba nie. Potem oni mnie podnieśli i tak więc dobrze się to skończyło. Let's go. Ale naprawdę, są tutaj momenty, które są mega hardkorowe. Hardkorowsze niż bym się spodziewał.
Transmission active. Data incoming.
At last. Care to tell us about your research, Archmagos?
Denied. Classified. Leave such matters to me.
Oczywiście, że się nie dowiemy. Dokładnie tak jak mówiłem.
Transmission complete.
Your assistance is no longer required.
Major Sarkana, please escort Nozick to the Thunderhawk and get him off-world.
Yes, my lord. With pleasure.
I shall be glad to be rid of these trivial duties.
<laughs>
As I will be glad to cease the flapping of this repugnant flesh voice.
Time to go.
This elevator goes to the rooftop.
Ciekawy jestem, co się będzie znajdowało na tym dachu. Rozumiem, że ci wszyscy adeptusi mechanikusi nawet brzydzą się używania własnego ludzkiego głosu, bo ewidentnie preferują chyba kontakt cyfrowy. No ale cóż, tak, mam wrażenie, że w ich głowach to już powłoka cielesna to jest tylko nieprzyjemna przeszkoda we wszystkim innym, co robią. Dobra, czy to był finał, czy tutaj jeszcze będzie jakaś zabawa?
Archmagus, confirm receipt of data stream.
This is Lirio. Transmission received. Nozick is on the Thunderhawk. Standing by.
Get him out of here.
Yes, sir.
A po nas przyleci taki Thunderhawk?
Major Sarkana, what's your status?
We've lost a lot of men, a lot of heavy rounds, but we're still in the fight.
We're coming to you now. Nozick, hit.
Nie! <laughs> Come on!
Lirio, do you read me? Major, did you see what happened?
No idea! We saw no impact!
That is territory claimed by the swarms. We need to reach him, fast.
There was an armoring chamber below. Jump packs.
<gasps> Tak!
Sir, the guardsman.
Tak!
With respect, my lord, we're Cadians. We can take care of ourselves.
Sarkana naprawdę jako dowódczyni tutaj zasługuje na wieczną chwałę. My, aniołowie i bogowie wojny wręcz, chcemy im pomóc. Ona, nie, co tam chłopaki, koro. Proszę was, będzie git. Dobra, miejsce katastrofy i mamy jetpacka.
The Tyranids will swarm the crash site. If Nozick is still alive, his time is limited.
Our brothers aboard that Thunderhawk will make quick work of the...
Dobra, właśnie, tutorial poproszę. Przytrzymaj Y, by wyskoczyć wysoko. Naciśnij Y, by wykonać daleki doskok na ziemi lub w powietrzu. Przytrzymaj prawy bumper, gdy znajdujesz się w powietrzu, by wykonać potężne uderzenie celu używając prawej gały. Naciśnij lewą gałkę, by przez chwilę unosić się w powietrzu podczas skoku. Celowanie i strzelanie również pozwala na pozostanie w górze. A, okej, czyli po prostu wystarczy, że mogę kliknąć...
I hope they survived.
A nie. Mogę kliknąć Y, żeby sobie zrobić taki jakby unik w dowolną stronę.
Do not admit such a thought. Too many of us have fallen today.
Musi mi się to tylko odładować i mogę w tej chwili podskoczyć, zacząć celować i mam krótką chwilę, żeby sobie postrzelać, ale mogę też później po prostu wylądować.
We are at war. Death waits for all of us.
Dobra, czyli możemy robić tak. Możemy przytrzymać, aktywować się tylko podniesieniem noża w górę i walczymy dalej. No dobra, całkowicie inny system niż w jedynce. Znaczy całkowicie to może dużo powiedziane. Powiedziałbym, że raczej po prostu zmodyfikowany. Ale tak, muszę sobie naładować potężniej moje uderzenie nożem, aż się niebieski kolor na naszych thrusterach zapali.
Redeploying!
I dopiero wtedy możemy Dopiero wtedy możemy jakby przypuścić ten atak w dół. Wcześniej po prostu machniemy bronią w powietrzu. Co mamy na drugą broń? Jakiś bolter po prostu automatyczny? Wydaje mi się, że tak. Co by tutaj wziąć? Okulusik. Jaki to jest ten okulus jeszcze raz? Poszerzony magazynek, szybkostrzelny.
This will serve me well.
Dobra. Okulus to nie jest ten, co mi się wydawało. Ustaliliśmy to już poprzednio, a przynajmniej ja sam dla siebie ustaliłem. Dobra, mamy dotrzeć gdzieś tam. Tutaj mamy jakiś taki boczny kawałeczek. Nie wiem, dokąd on mnie doprowadzi w sumie. Widzę, że nawet jak przytrzymam dłużej karabin Melta, broń termiczna na krótki dystans, kurwa, może bym się skusił. Gdybym miał coś szybkostrzelnego pod moją podstawową broń, to może, ale tak w obecnej sytuacji chyba średnio mnie to grzeje. Nie mogę wisieć w powietrzu w nieskończoność, nie mogę też sobie celować tym, gdzie pierdolnę w nieskończoność, bo po chwili automatycznie spadam w dół, tak więc są pewne ograniczenia, ale nadal. Walka na ziemi, mogę robić... O, mogę robić uniki, mogę nawet się wyratować spadając w dół i jeszcze się podbić.
Ah, Xenos vermin!
Take full advantage of the jump packs.
Juhu! Piękne pierdolnięcie. Oczywiście, że wszystko zginęło teraz. Tak ma być, moi drodzy, tak ma być. O! Nawet kontry nie dałem rady zrobić, świetnie. Lećmy do góry, na dół. Ty, no, Y-iem przecież się wybijamy. Pierdolnięcie! No, mogło być to potężniejsze pierdolnięcie. Czekajcie, bo mi się ciągle myli, że ja to Y-iem mam robić, a klikam coś kompletnie innego. Piękna eksplozja. Muszę pamiętać, żeby częściej po prostu strzelać takiemu robalowi kopniaka i potem wykorzystać moją super umiejętność strzału. Ty, przytrzymaj lewy trigger i naciśnij. Dobra, okej, wiem, że się mogę wzbić i strzelać. Jeszcze nie poczułem takiej potrzeby. Lecimy dalej. A po prostu na razie chcę ich tutaj, wiecie, napierdalać! Mogę się wzbić w powietrze, polecieć prosto do robaczków. <laughs> O, postrzał. Kurwa, i sobie anulowałem postrzał. Moja chyba ulubiona umiejętność teraz właśnie, ogłuszenie i ten filmowy wręcz strzał, a tak rzadko jej używam niestety. Dobra, let's go, let's go. Amunicja, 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 karabin boltowy, amunicja. Dobra, jazda. Gdzie my was tutaj mamy, robaczki? Lecimy do góry i lądowanie! <laughs> I od razu eliminacja, poproszę. Mniamuśnie. Dobra, jeszcze jakieś robactwo dookoła? Oczywiście, że tak. Ja to pierdolę, lecę prosto w nich. Juhu! Ale tego dużego to nawet, że nie zabija na raz. Nie jest to niesamowity sposób na mordowanie wszystkiego, taki jak był poprzednio, tak więc trzeba się mieć tutaj, wiecie, na baczności. Kurwa, ledwo, ledwo widzę mój celownik, jak to robię! O kurwa, te oberwałem w powietrzu! Zestrzelili mnie jak muchę wręcz! Nie podoba mi się to, tu mamy dużego. Wlećmy w niego. Tym! Postrzał w kogoś tam. Jeszcze jedno pierdolnięcie. Jeszcze jedno. Jeszcze jedno! Dobra, pokrójmy po prostu pana snajpera. Eliminacja. Lecimy.
Co tam, pancerz odzyskany? Kurwa, mam nadzieję, że pancerz odzyskany. Dupnięcie! Wycofanie! Krój, krój, krój! O! Blok! Ha, ha, ha! Kurwa. Oj, spadł na dół, atakując mnie! Co to za frajerstwo z twojej strony, panie Robalu? O, wróciłeś na górę? Świetnie! Ha, ha, ha. Cudowna eksplozja. Może powinienem czasami rozważyć jakąś inną formę tutaj jakby wylądowania, bo jak już mówiłem, myślałem, że po prostu wyląduję, dupnę i wiecie, sprawa załatwiona, a jeszcze skończyć to tak, że wiecie, pierdolę się w sytuacji, w której niekoniecznie chciałbym być. Jebnięcie! Oj! O, ty, to nawet, że się udało. Jakiś tam strzał, filmowy, eliminacja, jazda. Ale tak, teraz to ta walka jest cholernie przyjemna. Nie, żeby wcześniej nie była przyjemna, po prostu teraz mam wrażenie, nasza skuteczność wzrosła. Zawsze ze skutecznością związana jest zajebistość. Dobra, tam mamy iść, tam mamy iść. Lecimy, nie śpimy. Przeładowanie tylko szybkie i jazda. Czy to mnie będzie, nie wiem, próbował zjeść? Wygląda, jakbyś miał zamknąć jak ta, wiecie, muchołapka. 2T, skład amunicji. Więcej plugawych ksenosów.
Vile.
A Boże, Boże, dotrzyj do miejsca katastrofy. Za biomasą, zajebiście.
Too high to jump.
We have melta charges left in it.
A.
Place them strategically. Weak points only.
No dobra, no będzie kolejna tutaj tym razem wielopoziomowa akcja, żeby podłożyć te wszystkie ładunki, ale zrobimy ją w kolejnym odcinku. Wybaczcie, dzisiaj troszeczkę krótszy niż miejscami potrafi być, bo naprawdę żołądek daje się we znaki, no ale nie powinienem się tłumaczyć. Ale i tak myślę, że filmowo jesteście ostatnio dość usatysfakcjonowani. Dzięki, trzymajcie się i bye bye.